Cześć, tu Real Kolekcjoner. Dzisiaj pokażę Wam moje powtórki Champions League 14-15. Kiedyś już pokazywałem. No ale teraz mam o wiele, o wiele więcej. Tak to wygląda. No to zaczynamy od najsłabszych. Tutaj najsłabsze dla mnie są mastery. Ciągle czekam na ten box, może przyjdzie jutro, może pojutrze. Dzisiaj jest niedziela. To mamy Master Moutinho, Patricio, Sturridge, Ibrahimovic, Özil, Koke, Draxler, Ronaldo, Pjanic, Pirlo, Ronaldo, Draxler, Sneijder, Messi, Abidal, Sean, Pirlo, Schär, Reus, Draxler, Silva, Bender, Miller, Miller, Oscar, Oscar, Koke, Ibrahimovic, Ronaldo, Sturridge i Özil. To były mastery. Tyle mamy. Teraz bierzemy herby, ale to nie moje wszystkie. To nie są wszystkie herby. Tylko niektóre pokazuję, tamtych nie mogę znaleźć. PSG, Anderlecht, Basel, Sporting, Anderlecht, Szachtar, Malmo, Roma, Bayern Monachium, Olympiakos i Bayer Leverkusen. Herby mamy teraz. Pokazuję One to Watch, a nie, mam piłeczkę. Puchar też powinienem mieć, tylko nie wiem gdzie. To teraz to tu mogę pokazać. Weźmiemy sobie keyplayery. Ramsey, Enzo Perez, Fabregas tu ma takie coś, ale troszeczkę zniszczony. Koke i Gabi. No dobra, no to teraz weźmiemy One to Watch, których mam tyle. Yilmaz, Fernandinho, Mkhitaryan, Forsberg, Salvio i Mitrovic. Dobra, to teraz eksperty. Gerrard, Iniesta, Carvalho i Alonso.
Defensywy Roki, Boateng, Miranda, jakiś z Romy i Hummels. Tutaj teraz weźmiemy często się trafiające. Oczywiście dla mnie Rising stary, tylko tyle ich mam. To mało, bo podmieniałem się. Fred, Griezmann, Sterling, Vitinha, Fischer, Munir, Isco i jakiś PZ. Teraz weźmiemy sobie, o, no i mamy dwa Double Trouble w Barcelonie. Powtórki. Teraz Game Changery. Mam tu dwóch Ronaldo, tylko jeden w dobrym stanie, drugi w złym, a nie jest taki złym, tylko mało co widać, że jest w złym. Mogę dać nawet komuś w gratisie. Lewandowski tak samo. Mogę dać komuś w gratisie, bo też już trochę zniszczony. Nie wiem, czy ktoś będzie chciał takiego. Tutaj trochę ma róg zagięty. Ale to maluśko. Ten jest bardziej lepszy. Ten jest w ogóle nie ma zagięcia. Dobra, teraz International Starsy. Poczekajcie, tylko je ułożę. No dobra, były już ułożone. Ibrahimowicz, Drogba, Tevez, Sanchez, Sanchez, Suarez i Suarez. Żeby miał komplet powtórek International Stars, brakuje mi Yaya Touré. To teraz fansy, a na końcu limity. Kisling, Frey, Błaszczykowski, Casillas, De Rossi, Teixeira. Tutaj limit mam tyle powtórek. Lewandowski, Iniesta, GC, Hazard, Moisander, Szczęsny, Ribery, Robben, Sneijder, Sturridge i znowu Iniesta. Nie wiem, pamiętam Ronaldo chyba. A to cześć. Zapraszam do wymiany.